Jak myśli milioner, jak sobie radzi z problemami, z wyzwaniami, z przeszkodami i jak Ty możesz się nauczyć tego myślenia. Zaczynamy. Porażka jest moim zwycięstwem i drogą do rozwoju. Milioner i osoba, która osiąga sukces i jest szczęśliwa w tym, to ona Ci powie, że okej, popełniłem błąd i to był naprawdę duży błąd, ale to nie zmienia faktu, jak ja sobie o sobie myślę. To nie wpływa na jego samoocenę. Mówi sobie, że no dobra, dzięki temu, że popełniłem ten błąd, to teraz wiem, czego tak naprawdę unikać i jakie zmiany mogę wprowadzić w swoim biznesie, w swoim działaniu, żeby po prostu było lepiej. Im więcej rzeczy spróbujesz, tym szybciej osiągniesz swój cel. Numer 2. Nie wiem czegoś, edukuję się, dowiaduję się. To nie chodzi o to, żeby być, nie wiem, chodzącą encyklopedią, tylko faktycznie jeśli widzisz, że możesz się czegoś dowiedzieć, to rozwijaj się i się ucz, i się challenge'uj. Chodzi o to, że za każdym razem stawiaj sobie wyzwania, czyli osoba, która jest spełniona i osiąga sukcesy, cały czas się rozwija i się uczy, czyli kursy, szkolenia, rozwój, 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 czytanie książek. Ile książek przeczytałeś w tym roku? I to nie jest zarzut, to jest po prostu zachęcenie, że warto. Numer 3. To przeszkody pomogą mi w rozwoju. Kwarantanna, lockdown to jest doskonały przykład, że wiele biznesów się po prostu odrodziło, więc jak przystosujesz się do zmiany? To jest bardzo ważne, bo uwaga, jak Brian Tracy mówi, zmień myślenie i zmienisz swoje życie. Jeśli podoba Ci się ten filmik, to łapa w górę i zachęcam do subskrypcji. No i co? Do zobaczenia.